Wysoka inteligencja, jak pokazuje wiele badań, nie jest absolutnie gwarantem zrobienia kariery zawodowej. Ciekawym pytaniem pozostaje jednak, gdzie ludzie bardzo inteligentni pracują najczęściej i w jakiej pracy czują się najlepiej. Oczywiście to, czy znajdziemy spełnienie w jakiejś pracy, nie zależy tylko i wyłącznie od naszej inteligencji, ale od wielu naszych cech osobowości, naszych doświadczeń, preferencji, środowiska, w jakim się w ogóle znajdziemy. Niemniej jednak zastanawiałem się od pewnego czasu, czy są jakieś istotne statystycznie zależności w tej kwestii, czy są jakieś badania i trochę tego znalazłem. To w jakich zawodach, na jakich ścieżkach kariery osoby o wysokim I Q mają największą szansę, żeby znaleźć satysfakcję i osiągnąć sukces? Zobaczmy. Przy okazji jednak tematu mądrej kariery zawodowej, biznesowej, niejako zaradności, chciałbym wspomnieć o partnerze dzisiejszego odcinka. Jest nim Zyro, bardzo nowoczesny kreator stron internetowych, dlatego jeżeli potrzebujecie w sposób profesjonalny i atrakcyjny przedstawić w internecie swój biznes, swoją twórczość, swoje usługi, żeby dotrzeć do na przykład potencjalnych klientów, to z Zyro możecie zrobić to i prosto, i tanio. Spróbowałem sobie zrobić taką witrynę, wizytówkę biznesową i niesamowite, jak prosto można kreować stronę dzięki funkcji przeciągnij i upuść. Bez problemu można w takim kreatorze dodawać zdjęcia, modyfikować tekst, kolorystykę, dodawać różne przyciski. Jestem zaskoczony, jak dosłownie w kilka minut można stworzyć coś, co wygląda jak strona stworzona przez profesjonalistów.
Future's now, old man.
W razie jakichkolwiek problemów lub wątpliwości Zyro zapewnia nam wsparcie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Całe wsparcie jest w języku polskim i to prowadzone przez ludzi, nie przez boty. Zyro jest też bardzo przystępne cenowo, a jeżeli wejdziecie w link, który udostępniam w opisie odcinka lub skorzystacie z kodu absurdalny, to uzyskacie ekskluzywną zniżkę do siedemdziesięciu jeden procent. Prostą stronę internetową z Zyro możecie więc mieć od ośmiu złotych i dziesięciu groszy miesięcznie. A do tego macie trzy miesiące gratis i jeden rok darmowej domeny. Ale uwaga, oferta jest ograniczona czasowo. Przed wyborem planu warto też dokonać kilku prostych obliczeń, bo plany z dłuższym okresem obowiązywania są oczywiście tańsze i jest też trzydziestodniowa gwarancja zwrotu pieniędzy, jeżeli w jakikolwiek sposób Zyro nie spełni Waszych oczekiwań, więc jeżeli tylko potrzebujecie strony internetowej, to bardzo polecam link, jak już mówiłem, w opisie tego materiału na kod absurdalny, specjalna zniżka. Rozdział pierwszy. Wysoka inteligencja to za mało. Wspominałem już w kilku materiałach o wieloletnich badaniach podłużnych nad dziećmi, a później dorosłymi, którzy wykazywali się szczególnie wysokim I Q. Jak się okazywało, większość z nich nie robiła takiej kariery później zawodowej, jak przewidywano na podstawie tego właśnie wysokiego ilorazu inteligencji. Oczywiście lepiej jest mieć wyższą inteligencję niż nie i generalnie osoby z wysoką, z tym najwyższym pułapem inteligencji częściej na przykład kończą studia w porównaniu do średniej populacyjnej, ale jak na przykład ciekawe badania ze Szwecji do jakich nawiązuję tutaj w tym materiale, jakimi się posiłkuję, pokazują, to i tak tylko około trzydzieści procent osób z tym właśnie najwyższym I Q kończy później studia, a aż dwadzieścia nawet procent z nich w ogóle nie kończy szkoły średniej. Wyraźnie to więc pokazuje, że sama ta wysoka inteligencja to jeszcze za mało, żeby tutaj przewidywać jakiś konkretny sukces, chociażby w tym obszarze zawodowym. Rozdział drugi. Zawody dla inteligentnych, a satysfakcja z pracy. Szukając czegoś na temat inteligencji i kariery zawodowej, można natknąć się na sporo badań, które analizują, w jakich na przykład branżach, e, jakie zawody wykonują osoby o najwyższej inteligencji, o najwyższym I Q. Tutaj na przykład najczęściej pojawiają się, co chyba dość oczywiste, e, takie branże jak branża naukowa, e, nauczyciele akademiccy, wykładowcy, lekarze, prawnicy i tak dalej. Trzeba jednak zwrócić uwagę, że to, że do jakiejś branży, do jakiegoś zawodu generalnie na przykład ciężko jest się dostać bez wysokiego I Q, gdzieś tam te pewne umiejętności intelektualne są wymagane, żeby w ogóle na przykład ukończyć studia, później odnaleźć się w tym zawodzie, to jedno, ale nie oznacza to automatycznie, że osoby z wysoką inteligencją później odnajdują się w tych zawodach, rzeczywiście czerpią z nich satysfakcję i najchętniej je nawet generalnie wybierają. I tak na przykład natrafiłem na badania amerykańskiej Izby Adwokackiej, w której zauważono dość zaskakujący wniosek, mianowicie, że bardzo wielu prawników amerykańskich, pomimo nawet bardzo dobrych zarobków i prestiżu wykonywanej pracy, czuje się mocno nieszczęśliwa, odczuwa duży brak satysfakcji związany ze swoją pracą. Nie wiadomo dokładnie, dlaczego tak się dzieje, ale w próbach interpretacji tego zjawiska zwraca się uwagę, że szczególnie osoby z bardzo wysokim poziomem inteligencji, takie osoby cechuje też pewien idealizm w życiu, często poszukiwanie jakiejś pracy z misją. I teraz, chociaż jest to pierwotną motywacją, żeby na przykład pójść w stronę prawa, zostać prawnikami, później spotykać takie osoby może spore rozczarowanie, z którym szczególnie osoby te najinteligentniejsze mają sobie źle radzić. Rozczarowanie związane z tym, że niekoniecznie wykonywana praca pasuje do tych wyznawanych ideałów, do tego, do tego pragnienia, żeby mieć pracę, zawód z taką prawdziwą misją zmieniania świata na lepsze. Dlatego przygotowałem listę siedmiu zawodów, obszarów zawodowych, w których odnaleziono, że ta satysfakcja występuje na względnie dużym poziomie u osób o bardzo wysokim ilorazie inteligencji. I teraz uszeregowałem ją rosnąco, chociaż nie trafiłem na jedne kompleksowe badania, z których można by było takie całościowe wnioski wyciągnąć. Starałem się to szeregować mniej więcej tak, jak pokazywał ten procent satysfakcji wśród wykonujących tą pracę z różnych badań, jakie znalazłem, więc ta lista Nie traktujmy jej tak strasznie poważnie i jeszcze raz przypominam, to, że coś się statystycznie sprawdza, absolutnie nie musi się sprawdzać dla kogoś indywidualnie w związku z przeróżnymi cechami tej osoby czy uwarunkowaniem posady, na jaką trafi. No dobrze, ale przyjrzyjmy się tej liście, gdzie ludzie szczególnie uzdolnioni, szczególnie uzdolnieni intelektualnie mogą odnajdywać się najlepiej. Rozdział trzeci. Satysfakcjonujące zawody dla ludzi o wysokim I Q. Obszar pierwszy. Nauka, technologia, finanse. Obszar dość szeroki i niejednorodny, ale połączyłem go w jedną kategorię, bo wedle badań prowadzonych chociażby w Szwecji, o których wspominałem, zauważono tam, że właśnie osoby o najwyższym I Q najchętniej wybierają właśnie te branże związane z naukami ścisłymi. Co tutaj się podkreśla, że to skąd takie osoby mają czerpać satysfakcję, to przede wszystkim dzięki odpowiedniej stymulacji każdego dnia, stymulacji intelektualnej, kwestii tego, że trzeba się mierzyć z pewnymi problemami intelektualnymi, dzięki czemu ta praca cały czas mniej więcej pozostaje interesująca, a jednocześnie nie ma się tutaj nadmiernego kontaktu z innymi ludźmi, choć oczywiście różnie to może wewnętrznie wyglądać. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o satysfakcję odczuwaną z takiej pracy, z tych konkretnie branż, no ona jest taka umiarkowana. Nie jest tak źle, jak było z prawnikami, o czym wspominałem, ale też bez jakiegoś szalonego, bez jakiejś takiej szalonego szczęścia związanego z wykonywaną pracą. Obszar drugi. Design, projektowanie. Co ciekawe, odrobinę rzadziej wybierany obszar, ale też wedle badań dający trochę częściej satysfakcję osobom wybitnie uzdolnionym intelektualnie, to obszar z pogranicza sztuki, zawodów twórczych, artystycznych i też nadal nauk ścisłych, więc różne zawody związane właśnie z projektowaniem, z designem, na przykład zawód architekta. Tutaj w interpretacji zwraca się przede wszystkim uwagę, że poczucie tworzenia czegoś, co później, znaczy jakichś takich widocznych efektów swoich wysiłków intelektualnych, ma taką pewną szczególną życiową satysfakcję osobom chociażby o bardzo wysokim I Q właśnie dawać. trzy. Wykładowca akademicki. Chociaż na uczelniach wyższych możemy spotkać przeróżne dziedziny i badania, do których dotarłem, nie robią tutaj rozróżnienia, o jakie konkretnie chodzi, to jednak chyba dość logiczne, możemy się zgodzić, że osoby, które zostają wykładowcami akademickimi, są dość, muszą być dość intelektualnie sprawne. Tutaj zwraca się uwagę, że to jest już właśnie zawód, który daje taką ponadprzeciętną satysfakcję osobom o wysokim I Q. Prawdopodobnie chociażby dlatego, że ludziom takim sprawia satysfakcję uczenie innych ludzi, dzielenie się swoją ekspercką, gromadzoną latami wiedzą, co łączy się też z poczuciem, wspominanym już przeze mnie, pewnej misji, jaką można w ten sposób też na świecie pełnić. Obszar czwarty. Praca społeczna, aktywizm.
Interesującym wnioskiem dotyczącym kariery zawodowej osób o wybitnych zdolnościach intelektualnych jest też to, że niekoniecznie najlepiej opłacane prace z najwyższymi wynagrodzeniami dają takim ludziom w szczególności najwyższą satysfakcję. No, wspominany tutaj e, dość zaskakujący wniosek dotyczący prawników. I tak na przykład osoby o wysokim I Q mają dobrze się odnajdywać i czerpać sporą satysfakcję z tak zwanych prac społecznych, różnych dziedzin związanych z aktywizmem, w których często wynagrodzenia są niskie lub bardzo niskie, a jednak znów to poczucie mm, zaspokajania pewnego swojego idealizmu, nawet perfekcjonizmu w podejściu do świata, dzięki temu, że ma się poczucie, że się na coś wpływa, że ten świat się zmienia potencjalnie na lepsze i rzeczywiście ta praca bezpośrednio, a nie tylko w jakiś taki mocno gdzieś naciągany, rozbudowany sposób się łączy, ma szczególnie sprawiać, że osoby bardzo inteligentne dość dobrze w takiej pracy, w takich zawodach się odnajdują. Obszar piąty. Lekarze. Czy lekarki, lekarze to osoby o bardzo wysokiej inteligencji? Co do tego w społeczeństwie mogą panować różne opinie, ale trzeba się zgodzić, że żeby chociażby przejść przez studia, dostać się na medycynę, przejść przez tą całą medycynę, to trzeba rzeczywiście mieć bardzo sprawny umysł. Co jednak było dla mnie, to chyba ten najbardziej zaskakujący punkt z, z badań, które przejrzałem, że zawód lekarza, chociaż pasuje do osób bardzo inteligentnych, to też daje im naprawdę dużą satysfakcję. Chociaż praca lekarza to praca z misją i niewątpliwie może ona być też stymulująca intelektualnie, to tak dość stereotypowo wyobrażałem sobie, że chociażby przez wynagrodzenia, przez syst-, przez problemy systemowe, przez kontakt czasami dość ciężki i frustrujący z ludźmi, z pacjentami, z biurokracją, to może być praca, która jednak tej satysfakcji nie dostarcza zbyt dużo. Pewnie na mój pogląd wpływa też to, że znam trochę lekarzy, lekarzy, lekarek i są to osoby, które dość mocno są sfrustrowane akurat swoją pracą, często na nią narzekają. Tym bardziej zaskoczony właśnie przeczytałem, że lekarze, większość zdecydowana lekarzy czuje dużą satysfakcję. Wtedy sobie pomyślałem, że może dlatego są szczęśliwi, że nie pracują w Polsce, że w Polsce akurat i w krajach nam podobnych może to wyglądać inaczej, ale też raporty, do których dotarłem, wskazują, że tak między sześćdziesiąt kilka, a nawet osiemdziesiąt procent lekarzy czuje satysfakcję również w naszym kraju z wykonywanej przez siebie pracy i generalnie deklaruje, że są oni osobami szczęśliwymi. Grupa szósta. Menadżerowie. Czy trzeba być człowiekiem wybitnie inteligentnym, żeby móc zarządzać innymi ludźmi, żeby wspiąć się na przykład w drabince korporacyjnej na takie stanowisko? Myślę, że bardzo wiele osób tutaj się uśmiechnie i powie, że absolutnie nie.
Ale jak pokazują badania, i to jest drugie moje największe zaskoczenie, że akurat praca menadżera, że zarządzanie ludźmi potrafi dawać naprawdę dużą satysfakcję. Tutaj już mówimy o wynikach bardzo wysokich wśród osób o bardzo wysokim I Q, że odnajdują one się w tej roli menadżerskiej w zarządzaniu innymi ludźmi. Myślę jednak z moich doświadczeń w pracy, chociażby w korporacji z dużymi organizacjami, że bardzo dużo zależy, jakiego typu menadżerem, jakiego szczebla menadżerem się zostaje i to bardzo różnicuje, jak ta praca może wyglądać. Niemniej, kiedy jest się już w takim miejscu, że ma się sporo pewnej swobody, ma się duże poczucie wpływu chociażby na to, na to, co się robi, na swój zespół, na to, jak on działa, na samą organizację, w której się pracuje, to dzięki tej autonomii i też takim codziennym, interesującym dla naszego umysłu zadaniom, dzięki temu poczuciu, że wpływamy chociażby na pewną kulturę organizacyjną, na to, w jakim kierunku podąża nasza organizacja, czy, przyna- czy przynajmniej nasza jednostka organizacyjna, to to rzeczywiście, czyli celowałbym raczej w menadżerów wyższego szczebla co do tych wyników, to rzeczywiście może sprawiać sporą satysfakcję również ludziom obdarzonym wybitnymi zdolnościami intelektualnymi. Grupa siódma. Samozatrudnieni. Nie ukrywam, że uśmiechnąłem się, kiedy w kilku artykułach, w kilku badaniach niezależnie dotarłem do wniosku, że osoby samozatrudnione, że osoby bardzo inteligentne, kiedy pracują we własnej działalności, odczuwają największą satysfakcję. No, ja pracuję we własnej działalności, ale tak poważnie, chociaż uważam się za osobę inteligentną, nie będę tutaj przesadzał z fałszywą skromnością, to nie uważam, że jestem wybitny tutaj intelektualnie, nigdy bym nie podszedł do testu I Q, bo aż się boję, co by z niego koniec końców wyszło. Niemniej jednak jest to taki miły wniosek, że gdzieś osoby inteligentne właśnie jednak w tym obszarze często trudnym i wymagającym, ale jednak tego samostanowienia zawodowego odnajdują się, jeżeli chodzi o takie poczucie życiowej satysfakcji, najlepiej. I teraz w interpretacji tego wyniku ciężko mi będzie nie korzystać z własnych doświadczeń tego, jako że też mam porównanie pracy chociażby w dużej organizacji czy w swojej własnej firmie, co jest szczególnie istotne. Myślę, że właśnie kiedy ma się potrzebę działania z misją, ma się potrzebę autonomii, wolności, też codziennych wyzwań intelektualnych, co bywa przytłaczające, ale jednak też jest bardzo stymulujące, bardzo motywujące, to wykonując taką działalność na co dzień, można odnaleźć w tym ogromną satysfakcję. I tego wszystkim, niezależnie od poziomu inteligencji, jakiego byśmy tam nie mieli, życzę. A na koniec jeszcze raz pozwólcie, że wspomnę o partnerze odcinka i wszystkim osobom twórczym i przedsiębiorczym, które chcą profesjonalnie prezentować w internecie swoją działalność, swoje usługi.
Polecę ofertę Zyro. Przypominam, że po wejściu w link z opisu tego odcinka lub na kod absurdalny macie zniżkę do siedemdziesięciu jeden procent, do tego trzy miesiące gratis korzystania z ich oferty i jeden rok domeny za darmo, ale trzeba się spieszyć, bo oferta jest ograniczona czasowo. A w komentarzach dajcie koniecznie znać, bo przecież wszyscy koniec końców uważamy się za osoby inteligentne, w jakiej wy pracy, na jakiej wy ścieżce zawodowej i dlaczego odnajdujecie się najlepiej, jak to wiąże się chociażby z waszymi, e, właśnie takimi możliwościami i potrzebami intelektualnymi, jak to dostrzegacie. Myślę, że to też może ciekawą perspektywę jeszcze dodać tutaj do wszystkiego. Ja się już żegnam, zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robiliście i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.